Otwieramy cały kalendarz adwentowy od Fluff i oczywiście podzielę się z Wami. On jest naprawdę ogromny. Tak jak obiecałam, kilka produktów sobie zostawiłam, a resztę oddaję Wam. I zaczynamy. Numer 1. Mleczne serum do twarzy. Numer 2. Kremik do rąk, to się zawsze przyda. I numer 3. Żelki! O jacie, ale fajnie! Numer 4. Balsam do ciała o zapachu ciasteczka. Ej, pachnie to mega. Mamy numer 5. Tutaj mamy taką miniaturkę kremu na dzień. Ona ma 15 ml, taki spoko, myślę, do przetestowania. Numer 6. Tak, lip gloss. Uhuhu. Numer 7. Mamy tutaj krówkę i wiecie co, ja ją zjem i mam nadzieję, że ona nie będzie krucha, bo ja nie lubię kruchy. Znaczy, będzie krucha, o tak, będzie krucha, bo ja nie lubię tych krówek. Idealna krówka, perfekcyjna. A Sweet Factory, wyślijcie mi te krówki, proszę. One są przepyszne. I numer 8. Balsam do demakijażu pełnowymiarowy. Piątka zaraz obok jest. Mleczko do twarzy, zobaczcie, jak to cute wygląda. To poleci na bank do Was. W sumie tutaj większość produktów poleci do Was, ale wiecie. Numer 10 to jest coś malutkiego. Bardzo. Bransoletka. Mgiełka do ciała, ale zobaczcie, to cute opakowanie tej mgiełki. Jaki ona ma zapach? Ciasteczek świątecznych. I 12 to jest coś też małego. Kremik na noc. Dobrze, że numer 13 jest blisko. O, bryloczek do kluczy świątecznych. Numer 14 to jest coś dużego. Także jest duży balsam do ciała. Jestem tak mile zaskoczona tym kalendarzem. Numer 15. Pimple patche na pryszcze. Mega fajnie, tak. I numer 16. Olejek pod prysznic. 17. Znowu mamy coś dużego. Żel do mycia twarzy, również jakieś ciasto. Cynamonowe ciasteczko. 18. Te mleczka są takie urocze. 19. Coś smycz do kluczy i to w takim fajnym fioletowym kolorze. I już jesteśmy przy 20. Bym chciała to wieki otwierać. Olejek kolejny pod prysznic. 21. I gdzie to jest? Tutaj. To jest też takie pokaźne duże. Ciekawe, jakie smaki mają. Dajcie mi jeszcze raz tą krówkę. Mam ochotę tak na tą krówkę. Dobra, to było 21, dobra, 22, bo już kolejny duży balsam do ciała. 23. I tutaj mamy... Dobra, wybaczam brak krówki. Zobaczcie, kolejny balsam do ust. Czy w 24 będzie krówka? My gosh, te 24 jednak najlepsze. No i wszystko wydobyte. Trochę sobie zostawiłam na testy, a resztę oddaję Wam oczywiście. Co trzeba zrobić? Być aktywnym widzem i oczywiście udostępnić ten filmik, gdzie się da.